Trenuj sporty walki.
Walki, walki.
Witam wszystkich, dzisiaj niedzielny vlog, bieg tropem wilczym. Sa
Aurelia, będziesz trzymać kciuki?
Simon Frelicki, rep reprezentant rundy pierwszej, tutaj z kolegami.
Wojtek. Damianuś, jak? Będziesz biegł z wujem dzisiaj? Będziesz biegł? Kto wygra?
Damianek.
Damianek czy wuja?
Nie, Damianek.
Jak wrażenie?
Zajebiście.
Boisz się testów antydopingowych?
No. Bo sobie wiesz co? Ja lecę na tym. No i z Wojtim dobiegliśmy. Dwójeczka na spokojnie.
Szósty bieg z rzędu.
Mój drugi, ale fajna inicjatywa. Dużo ludzi, nikt się nie spina. Także polecam rodzinnie, nawet z dziećmi.
Do zobaczenia w marcu.
No i Simon skończył bieg, teraz jedziemy na trening na Evolution Gym, dawajcie z nami, będzie fajnie. Co?
Gdzie biegniesz? Ja...
A bie biegnę przed siebie.
Ja już rozgrzewkę, te, ja już nie biegnę na rozgrzewkę, już dwójkę zrobiłem, więc... Git.
No. Trzeba, będziemy zaraz zobaczycie tarczę.
Co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj będziemy robić tarczę. No. Co będziemy dzisiaj robić?
Technika.
Ale na kogo? Na, na majówkę? Na technika na ulicę, czy bardziej ringowo dzisiaj?
Na majówkę.
Ringowo.
Ringowo. Ale boksik, nie?
Tak, boksik, no sam boksik.
A widziałeś mnie kopiącego, czy nie?
Nie. A ja sobie siłóweczkę zrobię jakąś delikatną. Dzisiaj miał być rest, ale korzystając z okazji sobie... Chłopaków trochę ponagrywam.
Siedem na zejście. Jeszcze raz. Tak jest, przed.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Yeah. Really, y'all don't
I lecimy z karuzelą.
Trzy, hop, pa. Tak jest. I już przed. Jeszcze raz. Raz, dwa.
notice y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a bet. You know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. I ain't never really wanna flex my gifts, but I think it's my time, let me check my wrist. You can never dim my shine, I'ma keep on grinding till I reach the tip.
Ja dzisiaj nóżki delikatnie, a chłopaki sobie tutaj boksują jeszcze.
Trzy. Raz, dwa. Do tego siedem. A i blok siedem. Tak jest. Jeszcze raz. Już przed. Tak jest, przed. Tak jest. I jeszcze raz. Tak jest. Już przed. Przed. Tylny. Tak jest. Tak jest, już przed.
Taki przyczajony tygrys.
I akcja. Już przedni. Hop, tylni mocno. Hop, raz, dwa. Hop, siedem na zejściu. Hop, tak jest.
Woreczek wlatuje.
Jest. Dawaj, dawaj. Wraca. Tak jest. Kombinacja góra-dół. Tak jest, tak jest. Kombinacja góra-dół. Tak jest. I różnicuj, różnicuj.
<laughs>
Tak jest. Szybko i nagle mocno.
Nie, nie, nie.
Tak jest. piętnaście sekund. Tak jest. I teraz mocne ciosy.
I gaz do pożygu.
Tak jest, dawaj. Tak jest. Konkretnie. Ta, pięć sekund, bardzo ładnie. Dawaj, dawaj. Trzy, dwa, jeden i czas. Pięknie, bardzo ładnie.
Jak się czujesz?
Zajazd.
Zajazd?
Zajazd.
Ale jest spoko, dobrze jest. Fajna praca na nogach.
Dobra, i jeszcze raz. Teraz do przodu, teraz do przodu.
Teraz chłopacy robią tutaj sceny z jogi. <laughs> Mongolski balet, cyk. I do tyłu ładnie pach.
Bardzo dobrze. Dobra.
Siwy ogólnie kiedyś startował w balecie.
Tutaj mieliście namiastkę mojego treningu z Kevinem. Kevin jest trenerem personalnym, on, on zajmuje się boksem. Jeśli chcecie więcej informacji od Kevina na, to, na temat treningu, to zapraszam na jego Instagrama, tutaj się wyświetli. Także zapraszam.
A Kewsie, coś od siebie jeszcze dodasz?
Zapraszam wszystkich zainteresowanych do mnie na treningi boksu. Poprawimy dużo, na pewno dużo się nauczycie. Zapraszam.
No i już po siłce czekamy. Co Simon zamówiłeś?
Big Maca. Nie jadłem od ostatniej na wyrywek chyba z dwa tygodnie. Maca to mnie namówiłeś.
Ja wziąłem tylko kawę.
Latte macchiato.
I oficjalnie chcieliśmy wam podziękować wszystkim za to, że udało się dobić tego pierwszego tysiaka. To dopiero początek, jeszcze dużo fajnych projektów nas czeka, także wyczekujcie.
Na pewno zrobimy niedługo jakiegoś krótkiego live'a z pytaniami, jeśli, nie wiem, ktoś chce zacząć swoją przygodę z treningiem siłowym, boksem bądź jakimś sportem i potrzebuje jakiejś informacji, jak się przygotować fizycznie, to będziemy na live'ie odpowiadać na pytania z czatu. Tutaj Krystian jest bardzo dobrym trenerem boksu, ja jestem trenerem od przygotowania motorycznego oraz trenerem personalnym. Także na pewno coś pomożemy. Zapraszam, wbijajcie, oczekujcie i
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the